Cześć, witajcie na kanale Bricks by Raf. Mówiłem Wam, że będą nowości. To co? Zaczynamy! Nareszcie doczekałem się. W końcu mam Boutique Hotel, czyli kamienicę, która została wydana na piętnastolecie modularów. Przepiękny, przepiękny budynek. Nie mogę się doczekać, aż, aż otworzę to pudełko. Numer zestawu to dziesięć dwa dziewięć siedem i to trzy tysiące sześćdziesiąt sześć elementów, więc naprawdę całkiem sporo. Przepiękne kolory. No i zobaczmy, co jest w środku. Hmm. Dostajemy, z tego co widzę, czternaście woreczków. E, znaczy nie, czternaście numerków. Woreczków jest trochę więcej, bo niektóre są podwójne. Dostajemy jasno-szary baseplate trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Fajnie, bardzo się, na pewno się przyda. Książeczka oczywiście, więc e, zabierzmy się za posegregowanie tego nieładu i zabierzmy się za budowanie. Ok, wszystko posegregowane, tak jak mówiłem, czternaście numerków, niektóre podwójne, więc tych woreczków jest około dwudziestu. E, baseplate naprawdę mnie urzeka. E, bardzo fajna książeczka i to, co ja kocham w modularach, czyli zero naklejek. Dlaczego nie może tak być w każdym zestawie? W sumie wiem dlaczego, ale byłoby to cudowne, gdyby tak było. Zabieram się za parter. Parter to pierwsze siedem woreczków, siedem numerków, więc do budowania! Dobra, mam parter. Naprawdę budując to tak dobrze się bawiłem. Niesamowite, ile tu jest nawiązań do innych budynków modularnych. E, na przykład tutaj w śmietniku mamy białego croissanta, przepraszam, białego laguna i ten biały lagun jest nawiązaniem do Parisian Restaurant oczywiście, bo tam mamy go w fasadzie budynku. Kolejnym nawiązaniem do Parisian Restaurant jest ten oto obraz tutaj w środku. Ten obraz został namalowany przez artystkę, która mieszka nad restauracją paryską. Oczywiście kupę nawiązań jest tutaj. Jest taka tablica i naprawdę nie będę mówił Wam o nich, bo chcę, żebyście sami to odkryli. To jest coś niesamowitego, ile tutaj jest powiązań z innymi e, modularami. I tak samo lista gości, która jest tutaj w budynku, e, na parterze w recepcji, też pokazuje takich gości, którzy tutaj byli, którzy są z innych modularów, na przykład gwiazda filmowa. Jest tego mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Mnie osobiście urzekła prosta galeria kubizmu i ten cube z Creator Expert jest naprawdę świetny. I myślę, że ta pani, która tutaj pracuje w tej galerii, Ma niezłe, niezłą fuchę, bo naprawdę ma i Picassa, i Mondriana. No kurde, czego chcieć więcej. Jeżeli chodzi o budynek, to jego układ w stosunku do tej galerii jest fantastyczny. Bardzo dobrze i stabilnie się to trzyma siebie. Przepiękna klatka schodowa na pierwsze piętro. Oczywiście lokaj pomaga wnieść bagaże na pierwsze piętro. Pani recepcjonistka też jest całkiem zacna. Także zabieram się za kolejne piętro. Aha, była mała pomy-, pom-, pomyłeczka w recepcji. Pomy, pomy, pomyłeczka, bo pierwsze sześć woreczków to jest parter, a siódmy woreczek to już jest początek pierwszego piętra, więc zabieram się za pierwsze piętro hotelu. Okej, mamy to. Pierwsze piętro zbudowane. Po prostu niesamowita architektura, przepiękne te okiennice, naprawdę bardzo fajne detale. Już nie mówię o tym kolorze, bo ten kolor jest po prostu fantastyczny i bardzo fajne jest to, że w tym zestawie dostajemy jedynki w tym kolorze, dwójki, dwójki ze snotem, czwórki, więc możemy sobie kupić ten zestaw i przebudować go, wykorzystać te klocki do, do budowania czegoś innego. Naprawdę unikatowy kolor, przepiękny. E, tutaj, jak rozumiem, są dwa skromniejsze pokoje, bo na górze będzie apartamentowiec. Mamy pięknie pościelone łóżka, nie tak jak u Kevina. U Kevina są tak średnio pościelone, e, bo mamy nie ma w domu. E, I bardzo, bardzo ładnie zrobione te malutkie pokoje. E, rozumiem, że to, że to są goście hotelowi. Ten pan bardziej tu pasuje, bo ma walizkę, a ta pani z plecakiem... Sam nie wiem, no ale dobra, jest gościem hotelowym, tak przyszła, ubrana, okej, trzeba ją przyjąć, pewnie ma kasę i zapłaci za pokój. Za ten skromniejszy oczywiście. E, dobra, zabieram się za kolejne piętro i to będzie już zwieńczenie tego hotelu. Dobra, mamy to. Naprawdę jestem zachwycony. Dawno mi się nie budowało jakiegoś zestawu LEGO z taką przyjemnością. Po prostu ten modular jest przepiękny. Naprawdę prezentuje się niesamowicie. Ja na początku nie byłem przekonany do tej palmy, ale ona tutaj robi robotę, ten limonkowy kolor w kontrze do tego zielonego na dachu.
Coś pięknego, naprawdę. Tak samo zwieńczenie tutaj dachu razem z tymi ninjagowymi wężami, no ta kopuła. Ja po prostu nie mam słów. Tutaj mamy znowu nawiązanie do e, zestawu Modular e, Cafe Corner, bo mamy ten sam kolor daszków u pana, który ma wózek z kawą i mamy oczywiście kawę. Naprawdę, wracając jeszcze do hotelu, ja się rozpływam. To jest przepiękny zestaw. Zobaczcie, jak on wygląda w detalach. Po prostu wow! I finalnie dostajemy siedem minifigurek. Wszystkie są bardzo fajne. Nie do końca jestem przekonany do tej pani, która przyszła z plecakiem do takiego czadowego hotelu. No ale cóż, ta pancia za to jest bardzo fajna z ostatniego poziomu, bo ma tutaj walizeczkę i parasol i na pewno zajmie apartament na samej górze. A jeszcze jeśli chodzi o apartament na samej górze, to naprawdę jest on pokaźny, na bogato, piękna łazienka, tak samo łóżko takie szerokie do wygodnego spania, na nim czekoladki. Naprawdę y, wszystkie meble, te, y, nawet te lampy, y, i lampa stojąca, i lampy przy nakastlikach, przepiękne, po prostu jestem zachwycony. Bardzo ładny zestaw. Okej, to tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że jesteście równie podjarani tym zestawem jak ja. Ja nie mogę się doczekać, kiedy on zagości w moim mieście. Zachęcam Was do odwiedzania nowej stacji w Pruszkowie, bo możecie go zobaczyć, zobaczyć, jak on wygląda złożony i niedługo będzie właśnie prezentował się u mnie w mieście. Ma już swoje miejsce przy promenadzie, przy wodzie, no bo oczywiście hotel musi być z widokiem. Także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!